Czy wy zdajecie sobie sprawę, jak ciężkie jest życie takiego farmera metalu na Marsie? Jaka to jest niewdzięczna praca! I po prostu tutaj... Boże, jakie to jest usyfione, ja dopiero z myjni wyjechałem. No nic, witam was tutaj, Lookas, w kolejnym odcinku gry Surviving Mars, gdzie próbuję stworzyć moją kopułę na Marsie. O i coś... A, udało nam się, osiągnęliśmy kamień milowy. Pierwsze narodziny na Marsie! <laughs> Pierwsze dziecko na Marsie nam się narodziło. Ej, bo mi się coś jakoś sterowanie tak poprzestawiało, coś bardzo dziwne. Jak widzicie, cała nasza kopuła tutaj główna funkcjonuje. Ej, by the way, mogę jakoś nazywać te kopuły, więc piszcie w komentarzach tutaj te nazwy, może akurat jakaś się załapie. Brama ku gwiazdom.
For the first time, a human has been born on Mars.
Na Marsie narodził się pierwszy człowiek, Boże, ale on jest...
It's truly a unique miracle.
Nieważne, nie oceniajmy dziecka po miniaturce. Skutek, zaliczyliśmy pozytywnie test pionierski. No nie powiem, mieliśmy go ukończonego jakieś 18 <laughs> godzin przed czasem, ale udało się, mamy pierwszego dzieciaka na Marsie. Jest to, jakby nie patrzeć, sukces. Co oznacza, że muszę zbudować kolejną kopułę, znaczy kolejny apartamentowiec, bo będziemy za chwilę sprowadzali kolejnych kolonistów na Marsa oraz muszę jak najszybciej dokończyć moją kopułę badawczą w tymże celu dalszego naszego rozwoju.
Sector scanned. Anomaly found.
Już podjąłem decyzję, że tutaj maksymalnie zrobię jeszcze jedną kopułę w tej sekcji. Mam problem, bo mi się skończył cement, więc muszę jak najszybciej ten region zacząć obczajać. A to oznacza, że potrzebuję sprowadzić rakiety tutaj z powrotem na Marsa z zaopatrzeniem, żeby kolejne gniazda dronów mieć, czyli ciebie muszę wysłać w drogę powrotną. A z Ziemi za chwilę sobie sprowadzimy dodatkowych, już tutaj lecę też ładować zasoby, wprowadzimy sobie dodatkowych górników, bo ich potrzebuję do tej naszej kolejnej zmiany, przynajmniej 4 górników. Jesteśmy też na dobrej drodze, żeby wynaleźć tą hydroponikę, 2000 punktów. Jak to będę miał? Adaptację gleby zrobioną? Boże, hydroponikę to ja mam, przepraszam, farmy będę miał. To tutaj zbudujemy farmę. Farmy są bardzo dobre do umieszczenia w takich ogólnych kopułach dla mieszkańców, ponieważ podnoszą komfort naszym mieszkańcom, bo widzą prawdziwą zieleń i są wtedy szczęśliwsi. Ja też lubię patrzeć za okno i widzieć zielone. W sumie to jest inne zielone, nieważne, nieważne, nie było tematu. No i na Marsa wysyłamy rakietę złożoną tylko i wyłącznie z 10 kolonistów na razie, bo tylko tacy niestety wydali mi się wartościowi. Bo naprawdę warto jest sobie to wszystko przeglądać tutaj i dobierać po prostu ich dobrze, no bo inaczej się robią bardzo, bardzo duże kłopoty i zaczynają się zjadać nawzajem. W tym momencie wziąłem kolejną załogę do wydobycia, żeby wydobywać tutaj nasze pieniążki, że tak powiem, z tej gleby. I wziąłem kolejnych geologów, znaczy kolejnych botaników oraz lekarzy. Przeważnie. Potem będę dość dużą ilość naukowców sprowadzał do tej naszej kopuły, ale to za chwil dopiero parę. Ciur, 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 ciur.
No i wylądowała kolejna rakieta w Surviving Marsie. No i wyjebiście. Kolejnych pasażerów. Możemy już teraz zwiększyć załogę do 4 geologów, spokojnie, z priorytetem na drugą zmianę. Trzeciej zmiany nigdy nie chcę tu umieszczać. Ewentualnie będę <laughs> zaraz zamawiał kolejne jedzenie, ale to za jakiś czas. Myślę, że spokojnie, że będę musiał to zrobić jeszcze raz, żeby po prostu tą farmę, no zanim farma wyprodukuje nam żarcie, no to troszeczkę czasu minie. Dobra, kolejna rakieta się już do nas zbliża.
New colonists have arrived.
A tutaj muszę zacząć budowę po prostu ekstraktora metalów, bo tutaj mi gdzieś metale przed chwilą blokowały, bo były ukryte w tych takich skałach, które normalnie znikają podczas budowy. Dobra, kolejna nasza rakieta ląduje tutaj w tym obszarze. Jednorazowo to zrobimy, żeby po prostu tutaj drony dostarczać, nie chcę się potem bawić po prostu w przeklikiwanie tego. Kolejna rakieta no jest teraz zaopatrywana w surowce. Nasze wydobycie już wzrosło do 10, czyli praktycznie co 3 sole w teorii powinienem wysłać rakietę z pełnym załadunkiem w kosmos, że tak powiem. Jesteśmy na końcu wynajdywania farmy i gdzieś tu, nie pamiętam, która to technologia dawała mi bardziej efektywne paliwo. Chociaż dobra, weźmiemy sobie inżynierię w tym momencie. A, i muszę wybudować kompleks badawczy na naszej planecie, bo zapomniałem, że tutaj coś takiego jest dla nas, dla Europy, że mamy laboratorium niskiej grawitacji, co zmniejsza mi koszty technologii, fizyki, biotechnologii, które wynajduję cały czas, by the way.
One, Sonic. I'm Joy Jeremico, your choice for radio host.
Nie wiem, co oznacza ten tutaj akurat niebieski zasięg, czy kolejne laboratorium nie może być wybudowane tutaj, bo nie będzie pracowało z pełną wydajnością, nie mam zielonego pojęcia. Więc jeżeli wiecie, to możecie mi pisać w komentarzach. Niestety w samouczku nie wszystko jest dobrze popisywane w tej grze, więc nie zawsze to dobrze działa. Tutaj umieścimy to laboratorium, za chwilę też kopuły. Miłość za wszelką cenę. O! Podchodzi do ciebie jakaś osoba o ponurej twarzy, zwierza ci się, Józef Christian kocha się do szaleństwa w kimś, o kim sądzi, że jest dużo wyższej klasy. Chce oświadczyć się w bardzo romantycznej chwili podczas obfitego pokazu fajerwerków. 10 milionów. Jasne, miłość to wszystko, tak. 10 milionów na imprezę wydałem <laughs> właśnie. To są priorytety misji marsjańskiej. No, wyjebiście, Lookas, wyjebiście. Zbudujmy przejście pomiędzy kopułami. W międzyczasie widzimy, że tutaj ludzie świętują. Okej, tak, tak, tak. Będzie przejście. Będziemy też tutaj mogli zrobić takie przejście górą. No i w tym momencie kopuły są totalnie do siebie podłączone. Już nie muszę żadnych rur zewnętrznych robić z prądem czy z wodą. Nie muszę nic więcej tutaj robić. No i walną mi tutaj meteoryt przed chwilą.
Ale chyba nie ma tragedii, tak mi się wydaje. Albo jest. Bo nie mam zapasów energii, bo baterii żadnych nie porobiłem. Wyjebiście, Lookas. A jak widzimy... Nie no, coś zrąbałem. Dobra, nieważne. Wyłączmy w takim razie na chwilę laboratorium, bo jestem na minusowej technologii, znaczy minusowym utrzymaniu. Wyłączmy tutaj. Nie mogę pozwolić na to, żeby kopuła była na minusie. Więc na razie wolę, żeby laboratorium mi nie pracowało. Dobudujmy w takim razie jeszcze kilka wiatraków tutaj dodatkowych. Ale serio, jakby tutaj mi coś tak walnęło, to byłbym w kryzysie totalnym, więc za chwilę również zrobimy akumulatory, żeby zawsze mi to na jakiś czas starczyło.
Anomaly analyzed.
Za mało energii, nie działa, nie otrzymuję dalszych poleceń.
Sector scanned.
Dobra, ale energia za chwilę będzie. Hipotermia, no ale nie będzie hipotermii. Boże, ile tutaj jest złych rzeczy. Wykryto przecieki. 51 energii mi ucieka stąd. Aha! Może by tak szybko to naprawić? Halo, jakiś priorytet? Napraw tutaj po uderzeniu tejże walonej skały. Ile dronów poszło się pierniczyć? Oh my god. Serio? <laughs> O nie. To za zło, to za zło. Tutaj nie mamy podtrzymywania życia. To już jest tragedia. Pierwsze kłopoty. Panika na Marsie i w ogóle. Tu mi nie dostarczają surowców. Muszę dostarczyć tutaj sobie surowce, bo oczywiście nie mam węzła wahadłowców, który by mi tutaj dostarczyć te surowce. I tak, skład zróbmy jakiś uniwersalny, bo to się przyda. Potrzebuję metalu dostarczyć. Trochę cement. Cement już jest dostarczony i części, dobra. To metal to ja sobie po prostu gdzieś wydobędę i zaraz tutaj go wyniosę. Mamy go na pokładzie. Wyładuj zasoby. I chyba sytuacja jest po trosze już uratowana. Czas postawić naszą pierwszą farmę na Marsie. Też brakuje mi cementu w dużych, dużych ilościach, ale już tutaj nasze fabryki zaczynają działać. Muszę też jak najszybciej teraz takie stanowiska dronów latających porobić, to oni będą mi tutaj wtedy to wszystko samoistnie zaopatrzać i nie będę musiał się tym w ogóle przejmować. Zróbmy też tutaj stanowisko dronów w tej okolicy. Czy może tutaj? Czekajcie, jak tak to zrobię. Magazyny nie są w zasięgu. Chyba że gdzieś tutaj bym to zrobił. I powinno być dobrze. Ewentualnie trochę wyżej. Zobaczymy. Na siebie lubię, jak te stanowiska na siebie tak troszeczkę zachodzą. Tutaj będziemy budowali jeszcze jedną kopułę, żeby móc wydobyć te surowce, ale to będzie raczej jedna z tych mniejszych kopuł. Ale dokładnie to zobaczymy za jakiś czas. Wreszcie pierwsza taka rakieta w pełni dobrze przystosowana do startu startuje w kosmos i leci w kierunku Ziemi, zawożąc nasz urobek, zarobek i nasze cenne pieniądze. To ja postawiłem już baterie jakieś, specjalnie oddaliłem od wiatraków, żeby nie było tak, że po prostu jeżeli mi wszystko pada, to pada mi od razu wszystko, więc je po prostu w pewnym oddaleniu mam. Uruchomiłem już laboratorium, uruchomiłem kopułę, mamy zapasy lekkiej energii, co oznacza, że tak czy siak będę musiał jeszcze powiększyć tutaj nasze farmy wiatrowe. Też za jakiś czas będę mógł zrobić ulepszenia do nich.
Więc będą mi jeszcze więcej tej energii dawały. W sumie miałem fuksa i nie fuksa, bo się pewien event na te turbiny nie pojawił, bo on zwiększa tam wydajność tego po jakimś czasie związanego z produkcją energii. Mogę też sam sobie zwiększyć tą wydajność i zróbmy to, bo będzie to dość fajne. Opracowuję też lepsze uprawy, żeby po prostu tutaj szybko podnosić jakość gleby na naszych uprawach, ale to dopiero za jakiś czas. Mam trójkę osób, które szukają pracy i dostają kary do morali przez to, że bo nie mają pracy, no ale trudno. Zaraz tu sobie to wszystko ogarniemy, jak tylko farma mi zacznie działać. I mam też, sprowadzam nowe osoby na powierzchnię Marsa, są to głównie naukowcy. Oh my god, ile to jest anomalii, które przegapiłem. Weź mi tutaj jeździ i to badaj, bo to są wszystko nowe technologie do odnalezienia, wynalezienia i możliwość badania w przyszłości, więc to jest jak najbardziej na propsie dla mnie. Dobra, przybyli nowi koloniści i zobaczcie, to jest to, co mówiłem, ten maintenance tutaj zbliża się do kapa tej kopuły i ona jest strasznie teraz zabrudzona. Gdzie ty jesteś, łaziku? No kazałem ci pojechać po cement, dziękuję. Niech mi jedzie tutaj po ten cement. Tutaj już ładujemy kolejną rakietę do startu. Ty w zasadzie, o, tak zrobimy, żeby po prostu mi już stamtąd odleciała. Muszę pojechać po ten cement, bo coś mi nie przenoszą te drony. Muszę po prostu jak najszybciej wysłać kolejną rakietę z zaopatrzeniem do nas, ale to wyślę z powrotem, jak tylko sprzedamy nasze drogie metale. Co prawda są tak tanie, że dużo na tym nie zarobię. To jest przewaga innych korporacji, że znacznie więcej zarabiają za tę sztukę. I brakuje mi naprawdę czegoś takiego jak wahania cen tych towarów. To byłoby naprawdę fajna sprawa. No ale nic na to nie poradzę. Dobra, tu mamy, teraz mi tu wyładuj ten cement i jakoś tu damy radę i będę budował zaraz stanowiska dronów, które powinny mi wtedy automatycznie wszystko tutaj obsługiwać i przewozić właśnie towary na takie duże, duże odległości, w zależności tam, gdzie będą potrzebne. Co właśnie bardzo fajnie działa. No i wyładujemy z zasób i teraz drony powinny ruszyć i zacząć nam tu wszystko naprawiać za ten cement, co jest dość fajną rzeczą. Mogę też ustawić taką linię samoistną, żeby ten łazik mi latał w tej i we w te, ale to nie ma sensu, bo jeszcze chcę powydobywać trochę tych metali.
Funding received.
Dzienne utrzymanie jest dość niskie, 1,3, a więc spokojnie tutaj to mi starczy na jakiś czas.
Sector scanned.
A my obczajmy teraz, jak tutaj mam 8 osób, które nigdzie nie są w stanie znaleźć pracy. Tutaj priorytet to muszą być botanicy, jak najwyższy priorytet. Wezmę pierwsze hodowanko, zrobię pszenicę, bo ona mi się będzie robiła 2 dni. Ziemniaki robią się 5 dni i zmniejszają mi jakość tą glebę, którą tutaj widzicie. Mam też soję, która robi się 5 dni, jest mniej produkcji, ale zwiększa mi jakość gleby. Jakość gleby to podnosi nam po prostu procentowo jakość upraw, które tutaj robimy, więc jest ją mieć jak najlepiej na maksa zrobioną jak najszybciej. Aż bardzo szybko ją podniesiemy, jak opracuję tą technologię.
Oj, mamy nasz węzeł wahadłowców już zrobiony. Tutaj się on znajduje. No i takie nasze wahadłowce sobie latają i będą tutaj uzupełniały, przenosiły wszystkie nasze dobra pomiędzy właśnie takimi większymi odległościami, więc to jest bardzo przydatna rzecz i właśnie dlatego wziąłem tutaj technika rakietowego, żeby mieć możliwość posiadania tej technologii dość wcześnie, inaczej by mnie czekało dość długie badanie tego wszystkiego i niekoniecznie byłoby to dla mnie dobre. Jak widzicie, nasza farma dość tutaj już szybko produkuje jedzenie, za chwilę będziemy mieli to jedzenie, mamy też laboratoria zrobione już na dwie zmiany i w tym momencie nie mam pracy dla dwóch osób, nie wiem dla kogo to jest, więc może po prostu tutaj zwolnię stanowiska, żeby na kosmobarze mogło nam tutaj zacząć pracować to wszystko i dobrze działać. No i zostaje mi teraz ewentualnie zrobienie kolejnej kopuły z kolejnym jedzeniem i tutaj mieszkalnymi rzeczami. Ewentualnie kopuły wydobywczej w tym regionie. Muszę się zastanowić, co chcę zrobić. No ale jak widzicie, pierwsza nasza kolonia już zaczyna tak dość ładnie prosperować i to jest jak najbardziej na propsie. Polimerów zużycie jakie mamy? Dość niskie. Chyba żebyśmy tutaj po prostu zrobili kopułę wydobywczą metali, żeby móc zacząć robić polimery. No też jest to całkiem fajna sprawa, <laughs> żeby to obczaić, jak to wszystko działa. A właśnie, kolejne technologie tutaj trzeba odkrywać. Czekajcie, tych anomalii mam po prostu multum, więc wolę to robić jak najszybciej. A już trochę tutaj z technologiami też poszliśmy dalej do przodu. I tu jest to badanie, na którym mi bardzo zależało, czyli inżynieria biomów. I to jest właśnie to, co powiedziałem, że właśnie farmy będą nam zwiększały wygody mieszkań. Mogę też zrobić medycyna mikrograwitacyjna. Chcę to zrobić, bo to jest bardzo fajna kopuła, która wpływa na... daje nam potem jeszcze dalsze technologie tutaj, będą nam bardzo zwiększały inne bonusy wpływające z tej iglicy, wpływające na rozwój naszych podopiecznych, ich szybkość wzrostu, ich szybkość, nie wiem, powiedzieć, długość życia i inne takie aspekty, więc fajnie sobie opracować to również tą iglicę jak najszybciej, zwłaszcza w tych biomach, gdzie mają ludzie mieszkać i to ogólnie jest bardzo fajne, bo zwiększa nam wygodę wszystkich typów mieszkań, jakie mamy i to jest technologia, którą bardzo lubię na samym początku mieć, bo im budynki wewnętrzne rzadziej potrzebują konserwacji. O, tego nie widziałem nigdy. I potem po prostu, jak będę miał więcej tych naukowców, to z czasem zacznę opracowywać inne technologie z innych dziedzin, bo też się nam przydadzą oczywiście, ale wygoda dla naszych kolonistów jest super ważna, bo będą mi się po prostu wtedy szybciej rozmnażali. <laughs> Nieważne. Myślę, że na tym odcinku to już wszystko, co chciałem zrobić, co chciałem wam pokazać, więc z tym startem rakiety sobie go sfinalizujemy. Naprawdę wyjebiście to wygląda, bardzo mi się podobają te animacje startu, jak ten kurz cały się wzbija i jak po prostu ta nasza rakieta startuje z powrotem w drodze na ziemię z naszymi zasobami. I ogólnie możemy sobie na takiej mapce to podejrzeć, bardzo fajnie. Lubię takie po prostu Smaczki zrobione. Na koniec też powiem, że odkryłem wielkie uprawy. Jest to wyjebista technologia, zobaczycie to sobie, na czym to polega, ale to będzie w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka i do zobaczenia kolejnym razem. Hej!